Moja droga Justyno, mam do ciebie też ciekawe pytanie, na które nie tylko ja chciałbym poznać odpowiedź, ale też nasi widzowie, bo często gdy rozpoczynamy relacje, te nowe, świeże, to zakładamy maski. Ale czy na dłuższą metę maski później nie sprawią tego, że nasza relacja się rozpadnie?
Bardzo ciekawe pytanie. Pamiętajmy, jeżeli mamy zaburzony obraz własnej osoby, czyli nasze poczucie własnej wartości jest dosyć niskie. Wchodząc w dorosłość, staramy się stworzyć lepszy obraz własny na podstawie już innych relacji niż te rodzinne, czyli na podstawie statusu, finansów, kariery i tak dalej. Budujemy ten ulepszony obraz własny. Nakładamy tą maskę, którą pięknie możemy nosić na zewnątrz, ale w momencie, kiedy wchodzi w grę czynnik miłości, prędzej czy później nie będziemy w stanie nosić tej maski. Maska jest formą pewnej strategii przetrwania. Jest formą też w takim razie manipulacji. Także prędzej czy później skończysz w tym samym miejscu, bo twoja prawdziwa natura, czyli ta zaburzona tak naprawdę, wyjdzie na powierzchnię. Więc odpowiadając już na twoje pytanie, kompletnie nie. Zadbaj o ten wewnętrzny ogródek, żebyś nie musiał nakładać tej maski, która nigdy nie spowoduje, że zbudujesz trwały związek na solidnych fundamentach.
No i śmieję się, moi drodzy Państwo, jak sami to zauważyliście, bo Justyna już prywatnie wie, że ja w relacjach zawsze stawiam na autentyczność. No niestety, zakładanie masek to tak naprawdę to jest odwlekanie czegoś, co niestety może nam w relacji nie sprzyjać. No i takie na przykład związki, załóżmy te pierwsze za młodu się rozpadają, ale czy ma to prawo bytu i jest szansa, że po przepracowaniu na przykład relacji z samym sobą jest szansa, że wchodząc jeszcze raz w ten sam związek za jakiś czas, on nam wyjdzie?
Jak najbardziej. I to jest uwarunkowane tym, co Arku dokładnie powiedziałeś. Partner, który się od nas odsuwa, jest tak naprawdę prezentem również dla nas, bo pokazuje nam dokładnie, co jest w nas do uzdrowienia, jaki aspekt w nas stał na przeszkodzie do tego, by stworzyć tą zdrową relację. Także jeżeli tym się zajmiemy, postawimy na siebie, przekierujemy całkowicie uwagę we własną stronę, odbudujemy tą ramę własną, staniemy się tą prawdziwą wersją siebie, wówczas już na tym poziomie energetycznym, pamiętajmy, tak naprawdę wszystko jest energią, o czym mówi już Einstein, czyli ten partner, który jest z nami najbardziej kompatybilny, nawet ten, który odszedł, Wróci do nas i wówczas stworzymy zdrową, piękną, wymienną relację. A jeżeli ten partner, który powraca, zazwyczaj powraca, jeżeli wykonamy tą właściwą pracę nad sobą i będzie oferował dokładnie to, co wtedy, czyli na przykład rzucał te swoje okruchy, wówczas my z odbudowaną wartością własną, z tym pakietem nowym, wykształconym norma, zobaczymy, że już tymi okruchami się nie najadamy. My jesteśmy gotowi na tort z wisienką, także możemy jak najbardziej wówczas podziękować już temu partnerowi. Ale wracając dokładnie do Twego pytania, jak najbardziej jest szansa na stworzenie ponownie tej samej relacji z tym partnerem, który odszedł.
No właśnie, możemy też powiedzieć partnerowi, który się od nas oddala, papa, z którym się oczywiście nie udało nam stworzyć relacji.